Witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porównam orbitrek z bieżnią elektryczną. Postaram się odpowiedzieć na najbardziej nurtujące Was pytania związane z tymi popularnymi sprzętami fitness. Co wybrać, orbitrek czy bieżnię elektryczną? Będą to moje takie przemyślenia, spostrzeżenia związane z prowadzeniem wypożyczalni sprzętu fitness oraz opinie moich klientów.
Minusy bieżni elektrycznej. Zajmuje zdecydowanie więcej miejsca od orbitreka. Przykładowe wymiary większej bieżni to 90 cm szerokości, 200 cm długości. Maszyny do użytku domowego możemy oczywiście składać, ale obszar, nazwijmy to roboczy, kiedy trenujemy, jest dość spory. Bieżnia elektryczna jest dużo głośniejsza od orbitreka. Sam silnik nie powoduje dużego hałasu, ale podczas intensywnych treningów mogą one znacząco narastać. Najwięcej oczywiście podczas biegu, kiedy stopa ma kontakt z pasem i dochodzi do typowych uderzeń, które pojawiają się podczas biegu. Bardzo często, kiedy macie kłopotliwego sąsiada w mieszkaniu, wasza kariera biegacza na bieżni może szybko się skończyć. Chodząc na bieżni, hałasy są oczywiście już dużo mniejsze. Trening na bieżni jest również dużo bardziej niebezpieczny od treningu na orbitreku. Dużo łatwiej jest nabawić się kontuzji, łatwiej również wywinąć tak zwanego orła na bieżni. Skończyć się to może różnie. Samo obciążenie stawów kolanowych, biodrowych i kręgosłupa jest dużo większe. Bieżnia elektryczna potrzebuje więcej naszej uwagi związanej z serwisem. Należy pilnować, czy jest systematycznie smarowana, czy pas jest odpowiednio naciągnięty. Czasami należy zdjąć pokrywę silnika i przeczyścić maszynę w środku. Cena jest również sporym minusem. Dobrą bieżnię do typowego biegania kupicie już za około 5000 zł. Orbitrek za 2000 spełni oczekiwania 80% osób. Czy jednak za 2000 nie kupicie dobrej bieżni? Oczywiście, że dostaniecie taką. Nie będzie odpowiednia do treningów po 2-3 godziny dziennie dla wyczynowców, ale spokojnie sprawdzi się jako kompaktowa maszyna do chodzenia czy marszobiegów. Plusy. Zdecydowanie większa swoboda podczas treningu. Nie ma tutaj schematu, każdy trening może być inny. Krok możecie stawiać dłuższy lub krótszy, stopę bliżej lub dalej od siebie. Dodatkowo możemy ustawić kąt nachylenia pasa. To Wy jesteście reżyserem swojego treningu. Orbitrek poprzez wymuszony dostaw między stopami czy długość kroku ogranicza Was podczas treningu. Jeśli znacie więcej plusów bieżni elektrycznej, piszcie proszę w komentarzach. Dla mnie osobiście ten jeden plus swobody podczas treningu bez większych ograniczeń wygrywa z większą ilością minusów.
Minusy Orbitreka. Wspomniałem już o ograniczeniach, jakie wymusza na użytkowniku długość i szerokość kroku, przez co dużo ciężej jest dobrać idealną maszynę dla siebie, na której będziemy czuli się jak ryba w wodzie. Biegacze. Tutaj z doświadczenia wiemy, że osoby, które dużo biegają w plenerze, ciężko odnajdują się na Orbitreku. Plusy. Zdecydowanie jedna z najbardziej bezpiecznych maszyn zaraz po rowerku stacjonarnym. Małe obciążenie stawów kolanowych, biodrowych czy kręgosłupa. Zajmuje zdecydowanie mniej miejsca od bieżni. Długość prezentowanej maszyny 155 cm, Orbitreki z tylnym napędem są mniejsze i zajmują około 130 cm długości. Orbitrek jest zdecydowanie łatwiejszy w transporcie, dużo ciszej pracuje od bieżni. Obecnie większość maszyn praktycznie nie wydaje żadnego dźwięku podczas pracy. Większość maszyn nie potrzebuje systematycznego serwisowania. Cena: za 2000 kupicie już bardzo fajny orbitrek z tylnym napędem, za 3 dobry orbitrek z przednim napędem, za 5000 kupicie już naprawdę rewelacyjną maszynę z przednim lub z tylnym napędem.
Mam nadzieję, że przekazałem Wam troszkę cennych informacji i pomogłem w wyborze odpowiedniej maszyny dla siebie. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, piszcie proszę w komentarzu pod filmem. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanał. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.